Czy proteinowe ampułki odbudują zniszczone włosy? Sprawdźmy to wspólnie. Cześć, jestem Gosia i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie razem zobaczymy, jak te proteinowe ampułki od Anwen sprawdzą się na moich włosach. W swojej codziennej pielęgnacji stosuję różne odżywki oraz maski od firmy Anwen, ale z tymi ampułkami będę mieć pierwszy raz do czynienia. Jestem bardzo ciekawa, jak one się sprawdzą. Bardzo rzadko stosuję w ogóle kosmetyki z proteinami, ponieważ troszeczkę się obawiam tego, że mogłabym przeproteinować te włosy, które później są matowe, plączą się, nie wyglądają na takie zdrowe. No ogólnie lepiej, aby do tego nie doszło. Dlatego tak na wstępie te ampułki wykonujemy, tą kurację tymi ampułkami wykonujemy co 2-4 tygodnie. Więc jak za taką kurację za około 40 zł, myślę, że wychodzi naprawdę spoko. Ampułki mają w swoim składzie między innymi 4 różne proteiny, które mają nawilżyć, wygładzić i przede wszystkim odbudować zniszczone włosy. A teraz nie przedłużając, przejdziemy sobie już do testu ampułek i w międzyczasie opowiem Wam o różnych sposobach ich nakładania.
Witam Was w mojej łazience. Zanim przejdziemy do nałożenia ampułki, muszę dokładnie umyć moje włosy.
Włosy myję moim ulubionym szamponem w kremie od firmy Radical. Jest to szampon wzmacniający, który zapobiega wypadaniu włosów. Następnie spłukuję szampon letnią wodą i delikatnie osuszam włosy ręcznikiem. Ampułkę możemy zaaplikować na włosy 4 sposobami. W dzisiejszym filmie skupimy się na najbardziej rozbudowanej metodzie. W 3 pozostałych sposobach ampułkę mieszamy z maską, nakładamy ją pod olejek bądź zostawiamy na włosach bez zabezpieczenia ich turbanem. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o metodach nakładania ampułek, to zatrzymajcie teraz film. Wracamy do zabiegu.
Włosy mam już umyte i odsączone z nadmiaru wody, więc teraz przejdziemy już do nałożenia ampułki. Przed użyciem ampułkę musimy wstrząsnąć i zobaczmy, jak pachnie. Strasznie śmierdzi, powąchaj. Ważne jest to, aby ją dokładnie nałożyć i później szybko zawiniemy w turban, aby tego nie czuć. Dużo z tej ampułki w ogóle.
Kiedy włosy są wilgotne, wgniatam w nie ampułkę. Konsystencja ampułki jest bardzo płynna, więc przy nakładaniu radzę Wam nalewać ją na dłoń w mniejszych ilościach.
Teraz jeszcze przed założeniem turbanu dokładnie sobie wczeszemy tą ampułkę we włosy. Teraz, kiedy ampułka jest już wczesana, założymy sobie turban. Turban również mam od firmy Anwen, jest bardzo fajny.
Ten bawełniany turban głównie stosuję przy nocnej pielęgnacji. Śpi się w nim naprawdę wygodnie. Kiedy turban jest już założony, czas delikatnie podgrzać włosy ciepłym powietrzem. Ma to na celu uaktywnienie keratyny zawartej w ampułce. Keratyna podczas podgrzewania wnika w te miejsca, gdzie łuska włosa jest uszkodzona i wypełnia je.
Teraz czekamy 30 minut, później wrócimy i wszystko zmyjemy.
Minęło 30 minut i czas zmyć ampułkę.
Po dokładnym zmyciu ampułki na koniec nakładam odżywkę emolientową, którą po kilku minutach zmywam. Odżywka emolientowa o zapachu irysa od firmy Anwen jest przeznaczona dla włosów o średniej porowatości. Na koniec suszę włosy, które wcześniej zabezpieczyłam fioletowym olejkiem termoochronnym od Isany. Od razu po wysuszeniu moje włosy stały się bardziej miękkie, wygładzone i przede wszystkim grubsze. Jest takie wrażenie, jakby ta ampułka wniknęła w głąb włosa i go wypełniła. Był to dopiero pierwszy zabieg, a już mogę stwierdzić, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. Minął dzień od testu, a nadal po włosach widzę działanie ampułki. Jeżeli Wasze włosy potrzebują silnej regeneracji, to polecam Wam przetestować te ampułki. A na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, co Wy sądzicie o kosmetykach z proteinami. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia niebawem. Cześć!